Ono pobiera w granicy 100 watów na godzinę, czyli że 1 kW wystarczy na 10 godzin pracy. I przyznam się Wam, że autentycznie zaobserwowałem takie pobory. One były gdzieś na poziomie około 80 paru watów, czyli w tym trybie, w trybie takim eko, z powodu tej temperatury na zewnątrz, aczkolwiek no to tak to bywa, że gdyby nie to, że mamy na zewnątrz teraz 27-28 stopni, to nie byłoby możliwości, żeby testować między innymi różnego rodzaju rozwiązania, które pozwolą tą temperaturę zbić. Zaplecze. A teraz okazało się, że znalazłem na nie kolejne zastosowanie, no bo mogę postawić taki przenośny magazyn energii i można powiedzieć, że mam go wstawionego dosłownie w drugim końcu tutaj domu.
Pobierane
W tej chwili, tak? Czyli ile potrzebujemy do tego, żeby zasilić nasz, proszę bardzo, mamy, tak? O, 0,91, czyli 1 kW. I coraz więcej tej energii potrzebujemy też między innymi na chłodzenie. I o tyle, o ile na chłodzenie w przypadku off-gridu nie możemy narzekać na deficyty tej energii, choćby nawet z fotowoltaiki, no bo skoro świeci słońce, no to 550 watów, czyli z 550 watów, jeśli możemy uzyskać niecałe 2 kW albo ponad te 1,5 kW mocy, no to już całkiem fajnie się to spina, bo przecież każda czy grzejnik, czy farelka pobierze Wam 2 do 2, tak? Czy tam 1,5, czyli czy 1,5, jeżeli 2.
półtorej.
Jeśli tą rurę z zasysaniem powietrza zostawiłbym w środku albo bym ją wypiął, no to w tym momencie pewnie byłbym w stanie szybciej zbić tą temperaturę, aczkolwiek pozbawiłbym się tego świeżego powietrza. A tutaj jest to coś, co mi tutaj fajnie gdzieś tam pracuje i ja to czuję, tak? Na tyle, na ile można powiedzieć to w takim trybie organoleptycznym, taka na tam wyścigowa, to już w ogóle tam dla tych, którzy chcieliby tutaj wyczynowo wręcz skakać na niej. Tak czy inaczej, gdyby to była opcja w ogóle taka już totalnie i wszystko to, co słońce wpada, wbija się tutaj nam do środka, grzeje, dogrzewa nam niemiłosiernie.
Proszę bardzo i
I jeszcze dodatkowo nad nami u góry w tej chwili można powiedzieć, że jest niewielka przerwa i mamy od razu dach. Jeżeli na taki dach, który jest pokryty blachą, Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Mógłbym powiedzieć, gdybym tak chciał, że jestem powiedzmy taki trochę zły trochę z powodu tej temperatury na zewnątrz, aczkolwiek no to tak to bywa, że gdyby nie to, że mamy na zewnątrz teraz 27-28 stopni, to nie byłoby możliwości, żeby testować między innymi różnego rodzaju rozwiązania, które pozwolą tą temperaturę zbić. Co do tego jest mi potrzebne, albo co ja do tego używam, albo co mogę używać, no to między innymi mamy taki klimatyzator przenośny, czyli taka można powiedzieć pompa ciepła, którą w rękę złapiecie, ale oprócz tego mamy też również jednostkę zewnętrzną pompy ciepła, która pracuje na klimakonwektorze tutaj, w środku, wewnątrz. Czy to działa? No tak, działać działa oczywiście, natomiast z racji tego, że na zewnątrz jest temperatura, no naprawdę, no jest temperatura. Wiecie co, ja wam tutaj zerknę, no jest 27 stopni. O, nie wiem, czy będzie widać. Spójrzcie sobie tutaj, moment, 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 sekundę. Tu macie, widzicie, o, 27 stopni jest na zewnątrz. Tu w środku <laughs> mamy 28,1 w tym miejscu, tutaj, w tym miejscu. Klima chodzi nam tu, w tamtym, w związku z tym nie sięga jak gdyby do tego czujnika, ale możecie sobie tutaj zerknąć jeszcze, że tutaj mamy przy ścianie 27. W związku z tym jest mega ciepło, bardzo ciepło. Dlaczego? Z tego względu, że tutaj mamy południe, proszę bardzo, i wszystko to, co słońce wpada, wbija się tutaj nam do środka, grzeje, dogrzewa nam niemiłosiernie. I jeszcze dodatkowo nad nami u góry w tej chwili można powiedzieć, że jest niewielka przerwa i mamy od razu dach. Jeżeli na taki dach, który jest pokryty blachą, jest dostarczane to słońce, no to w tym momencie po prostu jest gorąco. I tyle, koniec, kropka. Bardzo dużo energii potrzebujemy i coraz więcej tej energii potrzebujemy też między innymi na chłodzenie. I o tyle, o ile na chłodzenie w przypadku off-gridu nie możemy narzekać na deficyty tej energii, choćby nawet z fotowoltaiki, no bo skoro świeci słońce, no to pewnie tamte panele nam coś produkują, a jak nam coś produkują, no to w tym momencie tam w oddali, proszę bardzo, możecie sobie zerknąć, mamy instalację, czyli mamy z czego tą energię brać, no i w tym momencie to nie jest dla nas żaden kłopot. Ale aczkolwiek jest to w pewien sposób taki test, który nam pozwala zawsze określić to, ile tej energii potrzebujemy. Ja sobie w międzyczasie zrzucę licznik, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, ile w tej chwili pobiera tutaj nam ten klimakonwektor. Jego moc, z tego co pamiętam, tak nie wiem czy zerknę, sprawdzę to, ale jakby coś, no to moc chłodzenia jest w granicy Zaraz, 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 3, 8, 4, 3. Tylko cooling, tak? Tutaj będzie tak, czyli chłodzenie 3,8, a 4,3 grzanie, 3,8 tam. O, proszę bardzo, możecie sobie zobaczyć. Tak, czyli mamy 3,8. Jeśli to idzie, można powiedzieć, na maksa, to w tym momencie, w tym pomieszczeniu tutaj jesteśmy w stanie tą temperaturę sobie taką w miarę przyjemnie utrzymać, tak? Bo już kuchnia to jest zupełnie coś innego, inna bajka. Jeśli byśmy tutaj drzwi zamknęli, byłoby ok, byłoby spoko. I ja już to niejednokrotnie sprawdzałem, że jesteśmy w stanie nawet takie bardzo duże upały opanować tym klimakonwektorem. Był problem, w sumie nie wiem, czy nie mogę powiedzieć, że nadal jest, właśnie w kwestii kuchni. Ja pozwalam sobie tu w ciągu dnia, powiedzmy, że zasłaniać zasłony i pomimo tego, że powinna być przegroda, czyli taka zasłona, gdyby była na zewnątrz, byłoby dużo lepiej, z tego względu, że tak to ciepło wchodzi, dotyka o szybę, unosi się, no i można powiedzieć, że ta efektywność jest bardzo mała. Nie chcę mówić, że zerowa, bo bardziej chodzi o to, że nie wygrzewa wtedy pomieszczenia, czyli ten stół nie jest nagrzany, podłoga, meble, wszystko to, co jest dookoła. Jeśli to słońce, jeśli zasłonimy okno, no to w tym momencie nie będziemy tego wygrzewali. To są takie elementy, na które warto zwrócić uwagę. Jeśli byście chcieli zbijać temperaturę, no to wiadomo, przesłony od zewnątrz, dlatego z tego powodu są montowane rolety, choćby nawet. Mamy nowe, takie fajne, ciekawe urządzenie, które można złapać sobie w rękę i można z nim latać, biegać, skakać, chodzić, tam róbcie co chcecie i tak dalej. Tak czy inaczej, ja jestem z niego zadowolony. Powiem tak szczerze, całkiem szczerze, bo jest naprawdę niedużych rozmiarów. Mało z tym. Okazało się, że w pomieszczeniu, w którym to założyłem, kiedyś tutaj była toaleta. To jest takie bardzo małe, nieduże pomieszczenie, w którym ja sobie zawsze trzymałem takie przenośny magazyn energii, czyli powiedzmy, że to było takie moje tutaj techniczne zaplecze. A teraz okazało się, że znalazłem na nie kolejne zastosowanie, no bo mogę postawić taki przenośny magazyn energii i można powiedzieć, że mam go wstawionego dosłownie w drugim końcu tutaj domku, w związku z tym mamy z jednej i z drugiej strony tą klimę załączoną. Czyli nadal kuchnia niestety zostaje w miejscu centralnym, najbardziej grzanym.
Jestem po kilku dniach testowania. Założyłem dosłownie tylko po to, żeby wyrzucać to ciepłe powietrze przez okno. No to na tyle, na ile można, no to żeby można było tą rurą po prostu no, wyrzucić, wystawić. Jeśli miałoby to być na stałe tutaj założone, no to w tym momencie wiadomo, prosi się o to, żeby podłączyć to gdzieś pod jakiś stały wylot tego powietrza, a tutaj mamy czerpnie, także powietrze możemy wciągać, można powiedzieć, że ze środka. Nie wiem, czy tak nie byłoby nawet lepiej, z tego względu, żebyśmy wtedy mogli pociągnąć sobie to stosunkowo ciepłe powietrze tutaj stąd i wyrzucić na zewnątrz. Wtedy już to takie powietrze gorące. Natomiast ja celowo i specjalnie wystawiłem na zewnątrz tą rurę, dzięki temu niestety, ale też zmniejszam efektywność tego urządzenia, ponieważ wtedy okazuje się, że to urządzenie zaczyna nam trochę pracować w takim trybie rekuperacji, czyli jak gdyby wyciągamy to powietrze z wentylacji, rekuperacji. Musiałbym się chwilę zastanowić, czy to tak można by było sobie wytłumaczyć. Tak, taka wentylacja, rekuperacja, czyli wyciągamy powietrze z zewnątrz, chłodzimy je, no i gorące wyrzucamy dalej, tak? Pewnie wiadomo, że gdyby dużo byłoby to lepsze i sprawniejsze, gdybyśmy tą rurę zupełnie w innym miejscu umieścili, tak? A najlepiej jeszcze, no żeby to nie było koło siebie, no bo to ciepłe gdzieś tam się pewnie tutaj też przedostaje i w związku z tym pewnie poniekąd jest trochę wciągane tutaj do środka, czyli ta sprawność tego urządzenia na pewno w tej chwili z powodu wad w montażu nie jest idealna albo jest daleka od idealnej. Czy to działa? Tak działa. Czy to działa dobrze? Uważam, że to działa wystarczająco. To jest urządzenie, tak jak sami widzicie, bardzo niedużych rozmiarów. W związku z tym, no nie oczekiwałbym tutaj od niego jakichś wielkich cudów. Po prostu ma nam dogrzać. Same moce grzania i chłodzenia są na poziomie 1600-1800, czyli 1600 bodajże w przypadku grzania, albo 1800, 1600 w przypadku chłodzenia, a 1800 w przypadku grzania, albo odwrotnie. No ale dobra, w każdym razie tak czy inaczej, trochę powyżej półtorej, niecałe 2 kW ma to mocy. I co się dzieje? Producent sygnalizuje i mówi, że to urządzenie jest w stanie pobrać najwięcej 550 watów, czyli z 550 watów, jeśli możemy uzyskać niecałe 2 kW, albo ponad te 1,5 kW mocy, no to już całkiem fajnie się to spina, bo przecież każda czy grzejnik, czy farelka pobierze Wam 2 do 2, tak? Czy tam 1,5, czyli czy 1,5. Jeżeli 1,5 czy 2 kW mamy tego uzysku energetycznego ciepła, no i trzeba w niego włożyć 1,5 czy tam 2 kW, w związku z tym przy 1 do 1 tym wyliczeniu słabo to wygląda. Szczególnie słabo w momencie, kiedy będziemy myśleli, a już trzeba gdzieś tam brać to wszystko pod uwagę, że za chwilę będzie zima. Mało z tym jeszcze. To urządzenie, jestem bardzo mile zaskoczony, bo producent napisał, że ono w trybie takim, jak jest teraz, czyli w takim trybie eko, takim, że w nocy, że ono będzie tak troszeczkę tylko sobie szumiało, delikatnie pracowało w trybie takim delikatnym, że ono pobiera w granicy 100 watów na godzinę, czyli że 1 kW wystarczy na 10 godzin pracy. I przyznam się Wam, że autentycznie zaobserwowałem takie pobory. One były gdzieś na poziomie około 80 paru watów, czyli w tym trybie, w trybie takim eko, zauważyłem, że to jest na poziomie około 80 paru watów pobór. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę sobie tam gdzieś zerknąć na te wcześniejsze odcinki, bo gdzieś tam na jednym z odcinków trochę więcej coś tam pisałem, znaczy jak gdyby publikowałem i omawiałem kwestię tego urządzenia, no to tam ten pobór po prostu był. I z tego powodu, jeśli tylko i wyłącznie mielibyście ochotę, to jak najbardziej oczywiście zapraszam. Tak czy inaczej, spójrzcie, czyli w trybie chłodzenia, bo tu chodziło o tryb chłodzenia. Jeśli ktoś z Was miałby ochotę skorzystać z tego i nie ma zbyt dużo prądu, gdzie to może być? No, czym można się oprzeć? Jakiś magazyn energii, powerbank przenośny, czyli typowa opcja, piknik, wyjazd, doraźne ogrzewanie, gdzie no, nie korzystacie z jakiegoś stałego źródła energii, no i gdzie ten każdy kilowat no, liczy się bardzo, tak, bo musicie go albo dowieść, albo, no nie wiem, nawet przerzucić sobie choćby nawet przez taki magazyn energii, powerbank, no gdzie produkcja, nawet jeżeli by były to panele takie przenośne, turystyczne, no to tam wszystko jest dość mocno ograniczone. To uważam, że w czasie, kiedy potrzebowalibyście skorzystać z tego na godzinkę, 2 czy 4 godziny, no to spoko, całkiem fajnie to wypada. Mało z tym jeszcze. Jeżeli ktoś z Was chciałby gdzieś do przyczepy kempingowej, super. Myślę, że to też byłby fajne, fajne rozwiązanie. Ktoś z Was na ryby? Również. Uważam, że jak najbardziej. Namiot? Tak. O, warsztat. Czyli chcielibyście na chwilę skorzystać gdzieś w warsztacie, łączycie, staniecie sobie niedaleko, czy tam gdzieś blisko, to ustawicie. Zawsze jesteście w tym strumieniu, czy ciepła, czy zimna.
Także tak, podoba mi się. Kwestia mobilności również jest ok. Ponadto dodatkowo mamy do tego choćby nawet taką przystawkę. Z przodu też można wpiąć tam te rury, które są powpinane z tyłu. No to dokładnie analogicznie można by było coś takiego zrobić sobie tutaj z przodu, tak? Czyli możecie sobie założyć, wpiąć tu, ciach, no i te rury pozapinać tutaj, tak? No czyli i w tym momencie tutaj macie wylot zimnego albo ciepłego powietrza. No i macie tak samo również pobór, tak? Czyli zaciąganie tego powietrza. Co za tym idzie? Możecie się podpiąć pod konkretne pomieszczenie, czyli gdybyście założyli to w jakimś luku bagażowym, no to między innymi takimi rurami tymi możecie sobie wyprowadzić to, gdzie Wam się tam żywnie podoba. Co automatycznie też w dużym stopniu Wam ułatwi sprawę, ponieważ będziecie mogli wyeliminować kwestię tego hałasu, tak? Czyli jeżeli komuś z Was nie chciałoby się tego słuchać, to na pewno wyrzucenie tego poza obszar przebywania w bardzo dużym stopniu by pomogło, albo nawet odizolowanie tego, czyli wstawienie tego gdzieś tam za jakąś przegrodą, za ścianą, tak? Czyli tak jak tutaj byśmy mogli sobie to wyrzucić na zewnątrz, albo gdzieś tam być może nawet pod domek i wyprowadzić. O, tu w tym pomieszczeniu ja skorzystałem na odprowadzenie skroplin, bo mamy też skropliny, ale z racji tego mówię, że to było kiedyś pomieszczenie, o tak dosłownie za tymi drzwiami, to było pomieszczenie, które służyło jako ubikacja, tak? Czyli no taka mikro mała łazienka. No i między innymi tu była toaleta, tu było doprowadzenie wody do tej toalety. Ja tam nie wiem, jakaś dziura była, otwór, nie wiem nawet od czego, ale tak czy inaczej to jest w tej chwili pozaślepiane. Natomiast skorzystałem z tego, no, że mam jakiegoś gotowca, no czyli te skropliny można wyrzucić. Na samym początku postawiłem tylko taką tackę ociekową, taką, to oryginalnie to gdzieś było od jakichś butów i ta tacka, ona cała przez 2 dni napełniła się wodą, prawie szczupkiem. Także w pewnym momencie się skapnąłem, la, trzeba coś z tym zrobić. No a że akurat ta podłoga naturalnie gdzieś tam tą dziurę wcześniej już miała, no to mogłem sobie to wykorzystać po to, żeby pod domek wrzucić i żeby tam sobie kap, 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 ta woda mogła zejść na dół. Dzięki czemu mamy kolejną funkcję, ponieważ możemy też wyciągnąć z powietrza wilgoć. Także, tak jak już wcześniej powiedziałem na samym początku, ja chciałem skorzystać z tego świeżego powietrza z zewnątrz, co nie jest oczywiście wiadomo tutaj wskazane, tudzież takie Zależało mi na tym, żeby sprawdzić, czy jestem w stanie doprowadzić tutaj trochę lepsze, bardziej świeże powietrze i powiem Wam, jak na takie podłączenie od ręki okazało się, że to naprawdę ma sens, bo w tym trybie eko, jak to chodzi sobie tak delikatnie i cichutko, to wystarczy tutaj powiedzmy te drzwi delikatnie przymknąć, całe to zimno ono tutaj nam zasuwa na pokój, czyli można powiedzieć, że korzystając z sypialni mamy szansę na to, żeby przebywać w całkiem przyjemnych warunkach. To znaczy kwestia komfortu termicznego oczywiście jest odczuwalna bardzo, tak? To jest jeden element. Dwa, jeśli tą rurę z zasysaniem powietrza zostawiłbym w środku albo bym ją wypiął, no to w tym momencie pewnie byłbym w stanie szybciej zbić tą temperaturę, aczkolwiek pozbawiłbym się tego świeżego powietrza. A tutaj jest to coś, co mi tutaj fajnie gdzieś tam pracuje i ja to czuję, tak? Na tyle, na ile można powiedzieć to w takim trybie organoleptycznym, nie wiem, no to co, to są moje odczucia. O, nie mam tego zważone, zmierzone, tak? Natomiast czuję, że to na pewno ma sens. To jest jedna kwestia. Druga, temat związany z tym klimakonwektorem, no to uważam, że w ogóle bez niego to jest praktycznie pierwszy chyba, czy drugi sezon, który w ogóle mogę nazwać za taki, w którym można tutaj przebywać, tak? To znaczy, jak gdyby ja mogę cieszyć się z atrakcji przebywania w lesie u nas i w cudzysłowie gdzieś tam na świeżym powietrzu, albo blisko tutaj natury, ale jednocześnie nie męczenie się. Bo wierzcie mi, że temperatury latem w momencie, kiedy te upały i to słońce pakowało non-stop tutaj na ten dach, no było fatalne. To znaczy, jak gdyby w ogóle nie można byłoby powiedzieć, że był to komfort, kwestia przebywania w tym domku. Oczywiście dla osób może, które chciałyby sobie zerknąć, jak to wszystko z zewnątrz wygląda, to już zaraz wychodzimy, to ja Wam pokażę. A właśnie, zanim wyjdziemy, to jeszcze rzut okiem, żebyście zobaczyli 12 stopni, tak? Czyli to jest kwestia tutaj tej wody lodowej i tu macie, o, widać, widać, no widać teraz, o, 12 stopni, czyli pompa chodzi i temperatura jest ustawiona na, tak, na 12 stopni. Czyli taka jest temperatura czynnika chłodzącego, który pracuje w tym klimakonwektorze. O, z takich ciekawostek to jeszcze dzisiaj pozwoliłem sobie na offroadowe szaleństwo i jeżdżenie na hulajnodze dała radę. Aczkolwiek myślałem, że pewnie może będzie trochę lepiej. Okazuje się, że gdyby miała napęd na tylko i wyłącznie na tylne koło, to byłoby bardzo słabo, bo by się kopała, nie byłaby w stanie mnie tutaj po tych terenach leśnych gdzieś tam wozić. I wielokrotnie czułem, że po prostu wręcz staję jeszcze w jakimś tam trybie takim eko, gdzie nie ma tej mocy dużo. Natomiast w momencie, kiedy załączyłem na przednią i tylną oś, czyli i przednie koło, i tylne zasuwało i ciągnęło, no to w tym momencie ok, spoko. Dawało radę. Natomiast i tak, i tak ten taki najsłabszy tryb eko raczej tak słabo, także trzeba było przerzucić na sport. Ale jest jeszcze opcja taka na tam wyścigowa, to już w ogóle tam dla tych, którzy chcieliby tutaj wyczynowo wręcz skakać na niej. Tak czy inaczej, gdyby to była opcja w ogóle taka już totalnie do jeżdżenia po lesie, no to wiadomo, że trzeba by było zaopatrzyć się w jakieś tam większe koła. Ale tak czy inaczej, powiem i tak, i tak jestem zaskoczony mile, bo nawet całkiem fajnie to dawało radę. Wiecie co? Myślę, że nawet chyba nie będzie potrzeby, żeby wrzucać Wam ekran odnośnie zużycia energii. No przecież, ponieważ masło maślane, ponieważ jesteśmy obok naszej stacji zasilania magazynu energii, a więc będziemy mogli Wam pokazać, ile tutaj tego jest pobierane w tej chwili, tak? Czyli ile potrzebujemy do tego, żeby zasilić nasz, proszę bardzo, mamy, tak? O, 0,91, czyli 1 kW. Tak. No tutaj mamy 100%. Dla osób zainteresowanych, ile ten magazyn energii przerzucił w tej chwili, to jest 1,5 megawatogodziny. 1560 kilowatogodzin. A jednocześnie w trybie takim total, przy połączeniu z panelami, czyli z fotowoltaiką i bezpośrednio zużywaniu tego, co jest produkowane, bodajże 2600 megawattogodzin i było to podłączone przed targami. Także ile? W ciągu jakiego czasu zużyliśmy 2600 kilowatogodzin? To jest tak, czerwiec, lipiec, sierpień, mamy wrzesień.
Czyli jakbyśmy mieli patrzeć na to w ten sposób, to czy 4 miesiące? Nawet niecałe. Przez niecałe 4 miesiące zużyliśmy 2600 watogodzin. Dużo? No, sami sobie odpowiedzcie, czy dużo. Czekajcie moment, zastanawiam się, myślę, czy nie. Kiedy był podłączony ten magazyn energii? Nie, może trochę wcześniej niż w czerwcu. No dobrze, ale nawet jeżeli mówimy o 4-5 miesiącach, nawet gdyby to było 5 miesięcy, to przez 5 miesięcy, no to wychodzi na to, że naprawdę tego prądu tutaj schodzi dość sporo. W międzyczasie były organizowane targi. Wiadomo, że one nam tutaj też trochę tej energii pociągnęły. Można powiedzieć, że też przez cały czas mamy włączone oświetlenie. Tutaj czeka nas kolejna akcja związana z tym, że będziemy sobie sprawdzać ogrzewanie, takie ogrzewanie powiedzmy z copem 1 do 1, aczkolwiek mam mnóstwo zastosowań na to, dlatego bardzo chętnie się za to zabiorę. Z racji tego, że przez cały czas praktycznie chodzi i oświetlenie i tak jak sami zauważyliście, miejsce, w którym jesteśmy, przebywamy, to jest miejsce o tyle specyficzne, że ono potrzebuje praktycznie non-stop doregulowania tej temperatury. Bo tak, w ciągu dnia potrzebujemy, żeby chłodzić, ale w momencie, kiedy nagle okazuje się, że idziemy w stronę wieczora, nocy, jest wieczór, noc, to nagle okazuje się, że w ciągu dnia mieliśmy temperaturę 25, 6, 7, 8 stopni, a o godzinie 22, 3 mamy 14, 15. No i z racji tego, że ten domek, on nie jest w stanie nam przerzucić i przytrzymać tę temperaturę do następnego dnia, no to nagle okazuje się, że w ciągu dnia chłodzimy, a w nocy trzeba grzać. To macie już odpowiedź, że jest to obiekt, który jest ekstremalnie narażony na albo przegrzewanie, albo no niedogrzewanie. W związku z tym, jeżeli ktoś w ogóle miałby szukać rozwiązań, które pozwolą mu oszczędzać tą energię, <laughs> no to o właśnie, no to tu za moimi plecami właśnie jest takie miejsce, które będzie potrzebowało bardzo dużo energii i nie ma to znaczenia, czy lato, czy zima. Jedynie co po prostu latem totalnie nie muszę się tutaj nad tym zastanawiać. Wystarczy się zaopatrzyć w trochę większą instalację fotowoltaiczną i to już wszystko będzie grało i śmigało.
Tak jak dzisiaj w ciągu dnia to widziałem, że przy takim, o, powiedzmy, że pełnym słońcu, bo teraz to już nam zaszło za chmury, poza tym robią się już godziny takie popołudniowe, ale w momencie, kiedy był taki maks, to zużycie mieliśmy na poziomie około 1,5 kW. 1,6, 1,7, 1,8 kW. Taki był pobór tej energii. Dlaczego? Z tego względu, że ta praca, którą wykonywała pompa, czyli ta jednostka zewnętrzna pompy ciepła, no była dosyć duża, dużo większa niż w tej chwili. To jest raz, a dwa, dodatkowo jeszcze chodziło nam tutaj o ten nasz przenośny, ta nasza przenośna pompa ciepła. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Oczywiście wiadomo, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Jeśli ktoś z Was miałby ochotę, to oczywiście jak najbardziej zachęcam. Możecie też również się przyłączyć do nas z tego względu, że już jesteśmy po pierwszym takim szkoleniu, w związku z tym fajnie udało się. Pozdrawiam uczestników, którzy byli u nas. Pierwsza sobota miesiąca, jeżeli ktoś z Was miałby ochotę. Zastanawiam się nad tym, czy nie zrobić tak, że być może nawet nie wszystkie te szkolenia będą się odbywały tutaj u nas w dobrym projekcie, czyli w off-gridowej stolicy Polski. Być może będziemy też je robili terenowo, gdzieś tam poza. Natomiast tak czy inaczej, to oczywiście wiadomo, szczegóły piszcie i będziemy tutaj ustalali co i jak. Oczywiście adres mailowy ja tam zawsze pod filmem gdzieś zostawiam, także spokojnie możecie sobie pisać i będziemy ustalali szczegóły co i jak. Czyli jeżeli ktoś z Was chciałby odrobić lekcję, chciałby się czegoś nauczyć, chciałby też również postawić na swoją własną niezależność energetyczną, to zachęcam do tego, żeby się do nas przyłączył. A oczywiście stały punkt programu to jest 12-13 czerwiec 2026, czyli targi. Targi off-gridowe oczywiście u nas, także jakby ktoś coś, to zapraszam, bo u nas się dzieje. Trzymajcie się w takim razie. No i co? Widzimy się na kolejnych odsłonach. Do miłego. Cześć, hej.